Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik w poniedziałek. Dzisiaj chyba będzie dość ciekawy odcinek, w którym pojawi się na przykład Izera, pojawi się też Dacia Bigster, na którą tyle osób czeka, ale zaczniemy od tematu, który dotyczy coraz częściej licznego grona użytkowników nowych samochodów. A problemem tym są aktualizacje i akcje przywoławcze. Punkt wyjścia to informacja o tym, jak często w ubiegłym roku producenci musieli coś poprawić w aucie, które do klienta już trafiło. Bardzo często. A liderzy zestawienia to Tesla, która miała prawie 5 milionów 100 tysięcy aut do poprawki, na miejscu drugim Ford 4 miliony 770 tysięcy. Teoretycznie na pierwszy rzut oka widać, kto radzi sobie lepiej, a kto gorzej, prawda? Teoretycznie tak, ale w praktyce, by rozwiązać problem, prawie wszystkie z tych 4 milionów 770 tysięcy aut marki Ford, za wyjątkiem 391 sztuk, nie tysięcy, sztuk, musiały odwiedzić serwis. Natomiast w przypadku Tesli jest niemal na odwrót. Z ponad 5 milionów aut większość poprawek udało się załatwić online przy pomocy aktualizacji, a jedynie 39 tysięcy samochodów musiało odwiedzić serwis. Różnica jest więc przeogromna. Ktoś powie, jasne, ale przecież wszystkie Tesle zostały zaprojektowane w taki sposób, by ich oprogramowanie można było aktualizować. A Ford ma w Stanach mnóstwo starszych modeli bez tej nowoczesnej elektroniki, Fiesty, Focusy i takie tam, prawda? Otóż nie. Ford ma w ofercie wyłącznie SUV-y, a najstarszy z nich, ciągle oferowany, choć już nieprodukowany, jest Edge. Premiera w 2017 roku. A skoro o aktualizacjach i poprawkach rozmawiamy, to kilka dni temu na kanale pojawił się test Citroena C3, nowość na indyjskiej platformie podłogowej. I w tym aucie też kilka rzeczy jest do poprawki. Znaleźliśmy naklejkę na dźwigni wycieraczek, aż żałuję, że pod nią nie zajrzeliśmy, ale też problemy z oprogramowaniem systemu, który wyjątkowo łatwo zawiesić. A jeden z widzów, jednocześnie pierwszych użytkowników C3, tyle że w wersji elektrycznej, przysłał nam procedurę aktualizacji, która jest niezbędna do tego, by działała powiązana z autem aplikacja, umożliwiająca choćby sprawdzenie zużycia energii czy zarządzanie ładowaniem, bo się tego z wyjątkowo ubogiego międzymordzia, czyli interfejsu pokładowego, zrobić nie da. I tak wygląda aktualizacja samochodu według Stellantis. Jest to co najmniej przezabawne i nie, w serwisie nic na to nie poradzą. Pan z kabelkiem i komputerem nie podejdzie, by nam pomóc, tylko online. I jeszcze jedna ciekawostka od widza z kategorii Nie mamy pana płaszcza. Rozmawiałem kilka dni temu z facetem, który jeździ Mercedesem W212 i dostał kamieniem w szybę. Ma ubezpieczenie, pojechał do serwisu Mercedesa, założyli mu nową szybę, oryginalną I jest problem, bo szyba ta zniekształca obraz. Jest wadliwa. Umówił się na wymianę gwarancyjną i kolejna szyba też była wadliwa, też zniekształcała obraz, więc już jej nie zamontowali, tylko kazali czekać, aż przyjdzie jakaś nowa partia szyb. A że w międzyczasie kończył się przegląd, to nasz widz pojechał na stację i diagnosta dał 14 dni na wymianę wadliwej szyby, której oryginalnej nigdzie nie ma. Na to wygląda. A skoro przy niemieckiej marce jesteśmy, być może pamiętają Państwo niezbyt ciepłe słowa, które kierowałem pod adresem elektrycznych Mercedesów z serii EQ, które krytykowałem za miniaturowe gładziki, tabletozę, ale też wygląd. Zarówno EQE, jak i EQS wyglądają jak nadmuchany Opel Insignia, jak żelek niektórzy mówią. I co się okazało? Po początkowym, może nie entuzjazmie, ale jakiejś tam pewnie zgodnej z oczekiwaniami sprzedaży, rok 2024 auta elektryczne z gwiazdą na masce zakończyły w Stanach, ale w Europie pewnie też, na ogromnym minusie. Jak ogromnym? EQB spadek o 36%, EQE o 39%, EQS o ponad 50%. I myślę, że jesteśmy w przededniu jakiejś ważnej decyzji związanej zwłaszcza z EQE i EQS, które moim zdaniem zostały zaprojektowane i wycenione w chwili niczym nieuzasadnionego optymizmu, gdy niektórym producentom wydawało się, że teraz to już tylko elektryki i że to nawet nie musi być dobre auto. Wystarczy, że będzie dużo LEDów w kabinie, gwiazda na masce, to się ludzie będą zabijać o każdą sztukę. No jednak nie. A skoro jesteśmy w Stanach, targi CES, targi elektroniki użytkowej zakończyły się kilka dni temu i przyniosły trochę, ciut ciekawych informacji na temat aut przyszłości, czy raczej technologii, która może się w najbliższym czasie pojawić. I zaraz do tego przejdę, ale najpierw przedziwna premiera, spóźniona o 4 lata, coś mi się wydaje. I napatrzmy się na to auto, bo na drogach tego raczej nie zauważymy, nie tylko w Europie, w Stanach również, chyba że w Kalifornii, bo producent nawet nie ukrywa, że właśnie z tego stanu spodziewa się największej liczby zamówień. To Afeela, czyli wspólna konstrukcja Hondy i firmy Sony. Auto jest zgrabne, jednak jego największą zaletą ma być to, że jest naszpikowane elektroniką. Kamery, lidary, radary, 40 sensorów łącznie. Wszystko po to, by... No nie wiadomo po co, bo oczywiście ma to mieć jakiś związek z mniej lub bardziej zaawansowaną funkcją autonomicznej jazdy, ale na razie producent nie powiedział dokładnie, na co można liczyć. Powiedział za to, ile trzeba odliczyć z konta, by takie auto mieć. 90 albo 100 tysięcy dolarów. Dostawy rozpoczną się w przyszłym roku. W tej cenie będzie abonament na 3 lata i przez 3 lata będzie można korzystać z tej elektroniki, za którą zapłaciliśmy. Auto za 100 tysięcy dolarów to pewnie ma 1500 koni. Nie, 480, czyli i tak za dużo. No to pewnie akumulator jest ogromny i zasięg gigantyczny. No też nie, to 480 km na jednym ładowaniu. Za 100 tysięcy dolarów. Za to dużo ciekawiej było na stoisku BMW i Hyundai'a. Obie firmy mają nieco podobny pomysł na aranżację kabiny w autach z przyszłości. W BMW jest to panoramiczny iDrive, ekran rozciągnięty od lewej do prawej.
I jeszcze jeden tradycyjny już tablet. Wszystko to wraz z nowym systemem operacyjnym pojawi się w tym roku w Neue Klasse, czyli w trójce. I wygląda ciekawie, ale podobny pomysł z projektorem jest też we wspomnianym Citroenie C3, to raz, a dwa, że na targach CES był też Hyundai i on też ma swoją wizję przyszłości. I niestety robi ona większe wrażenie i lepsze wrażenie, bo obraz z wyświetlacza przeziernego jest na szybie czołowej od lewej do prawej i ma się to pojawić w sprzedaży w roku 2027. A słowem podsumowania, bardzo się cieszę, że producenci szukają czegoś nowego, bo mam wrażenie, że szukają czegoś lepszego niż te wielkie ekrany z imitacją klasycznych zegarów. Ale czy pomysł BMW albo Hyundai'a, czy to jest to lepsze? Tego się dopiero dowiemy. No i wróćmy na nasze podwórko. Z dwóch powodów. Kilka tygodni temu przez media przeszła informacja o porzuceniu projektu budowy elektrycznego auta marki Izera po 4 latach snu o potędze. Stało się to, co się stać musiało. W grudniu 2024 roku projekt został oficjalnie skasowany, ale by nikt nie zarzucił niegospodarności i roztrwonienia kasy, potencjału, która tam przez 4 lata szła, zasoby mają być skierowane na budowę klastra elektromobilności. Chodzi o takie miejsce, które będzie zachęcało zagraniczne marki do produkcji elektryków w Polsce. A w skrócie chodzi o to, by krewni i znajomi królika mieli miejsca pracy przez kolejne lata, by można było udawać, że coś się dzieje, coś pozorować, czyli robić dokładnie to samo, co przez ostatnie 4 lata. I jeszcze jedno, jak Państwo zauważyli, ja się o Izerze przez lata nie wypowiadałem wcale, traktując to jako projekt polityczny, a nie motoryzacyjny. I z rozbawieniem obserwowałem to, jak wiele osób udawało, że będzie super, aż do czerwca ubiegłego roku, kiedy wystarczyło się temu wszystkiemu przyjrzeć, by stwierdzić, że to już koniec. I faktycznie pół roku później oficjalnie koniec. I doprecyzuję, nigdy nie uważałem, że tego typu pomysły nie mają w naszym kraju szans. Miałyby, gdyby to nie było w całości za publiczną kasę i gdyby się dookoła politycy nie kręcili. I już. No i Dacia Bigster na koniec, bo wraz z początkiem roku pojawił się oficjalny cennik. Ale jak to ktoś powie? Przecież był film na kanale, że Dacia Duster będzie kosztowała 99 900 zł. I to był film z października. Owszem, ale ze znakiem zapytania. I to żadne przecieki, wystarczyło chwilę pomyśleć. Bigster będzie prawdopodobnie autem dużo lepszym niż Duster. Podstawowy silnik 1.2 ma co prawda 3 cylindry, ale wyraźnie więcej mocy, 140 koni. Przyspiesza do setki w 10, a nie ponad 13 sekund. To, co mniejszym optymizmem napawa, to nieznacznie wydłużony rozstaw osi o 4 cm, odpowiadający w sporej części za komfort, a auto jest przecież o ponad 20 cm dłuższe niż Duster. Bardzo ciekawie zapowiada się odmiana hybrydowa. LPG wyceniono na 101 tysięcy, wersję bez LPG na wspomniane 5 dziewiątek, dobra, 3 dziewiątki i 2 zera, a hybrydowa 155 koni na 124 tysiące w najtańszej odmianie, 134 tysiące w najdroższej i to jest jedyna szansa na automatyczną skrzynię. Za to wersja 4x4 obowiązkowo występuje ze skrzynią manualną i silnikiem 1.2 o mocy 130 koni i kosztuje 110 tysięcy złotych.
Na tle samochodów z koncernu Stellantis, choćby Citroena wyłonionego do konkurowania z Dacią, to są naprawdę rewelacyjne ceny, ale myślę, że chińscy producenci również powinni przemyśleć swoją strategię cenową, dlatego że auta, które ma 4,5 metra długości i instalację gazową w ofercie nie mają. Mają za to MG ZS, czyli auto z 200-konną hybrydą w podobnej cenie, czyli w okolicach 100 tysięcy złotych. To wszystko na dziś. Bardzo Państwu dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek już w środę. Do zobaczenia. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.